W stolicy polskiej piosenki odbywa się wiele w tym czasie atrakcyjnych imprez. W związku z tym waszą tu obecność, proszę Państwa, ja traktuję jako dowód waszego wysublimowanego smaku artystycznego. I tej wersji, proszę Państwa, będziemy się trzymać, nawet gdyby nas postawiono przed jakimiś wysokimi trybunałami. Tu na dole są wymienione miejsca, w których ta prezentacja już była prezentowana. Fundacja Kościuszkowska w Stanach Zjednoczonych, dzisiaj muzeum, później w marcu będzie Uniwersytet Ludowy w Filadelfii, później Muzeum Kazimierza Pułaskiego i Muzeum Powiatowe w Nysie w przyszłym roku w kwietniu. Będę chciał się, proszę Państwa, z Wami podzielić informacjami na temat karykatury polskiej i swojej własnej. W związku z tym gdzieś mniej więcej 1/3 tego, co chcę powiedzieć, będą to ilustracje dotyczące historii. Bardzo pobieżnie to wszystko zrobię. Znawców, którzy ewentualnie są na tej sali, od razu przepraszam. W ciągu 60 minut nie można tego wątku historycznego bardziej rozbudować. Mamy mówić o rysunku, o specyficznej dziedzinie plastyki i tak jak tutaj te dwie ilustracje nam pokazują, one były publikowane w podręcznikach tych, z których ja się uczyłem, zarówno w liceum plastycznym, jak i później w podręcznikach, z których uczyłem młodzież opolską. Mamy tutaj dwa rysunki bizonów na ścianach jaskiń, narysowane węglem, kredą, podkolorowane rysunki. Po to je pokazuję, by się zorientować, jak 10-14 mniej więcej tysięcy lat temu po prostu człowiek pierwotny potrafił oddać może bardziej istotę tego zwierzaka. Nie bawił się może tak bardzo, jakbyśmy sobie to wyobrażali realistycznie. Tutaj następny wizerunek jelenia. Dzisiaj, z tego co się orientuję, są już dowody pokazujące rysunki, które mają w granicach 60-70 tysięcy lat, ale ja wybrałem te, które były w tych podręcznikach za moich czasów studenckich czy uczniowskich. Bardzo proszę. Proszę Państwa, żebyśmy mówili o karykaturze, powinniśmy przynajmniej przez moment zatrzymać się nad definicjami tego zjawiska, jeżeli mamy mówić o specyficznym rodzaju rysunku. W związku z tym wybrałem kilka takich definicji, o których za chwilę będę mówił, ale tutaj mamy krótkie wypowiedzi artystów, zarówno z czasów historycznych, jak i bliżej naszej epoki, którzy po prostu mówią coś ciekawego a propos sztuki w ogóle. I ja już pomijam to, co powiedział wspaniale poetycko Norwid na temat rysunku czy plastyki, ale proszę Państwa, chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na tą definicję, której autorem jest słynny i mój ulubiony malarz Zdzisław Beksiński. W tej opinii krótkiej wyraża się całe sedno, cały sens tego, czym jest sztuka. I on właśnie mówi o tym, że przynajmniej on takie ma doświadczenia, ten nieżyjący już niestety wielki artysta, że jeżeli maluje artysta, malarz ładną dziewczynę, to powszechnie to przyjmowane jest przez widzów jako piękny obraz. Tymczasem nie polega to na prawdzie, w tym sensie, że taki obraz ładnej kobiety może być po prostu małej wartości artystycznej. Cyprian Kamil Norwid jeszcze poczynił taką uwagę a propos szkicowania, gdzie zwrócił uwagę na to, że szkice narzucają się same artyście, który w ogóle uważa za stosowne, żeby codziennie w szkicowniku zostawiać ślad i trenować rękę. Proszę bardzo. Proszę Państwa, i teraz to, o czym przed chwilą powiedziałem, mianowicie definicję karykatury. Ta na górze pochodzi ze słownika Kopalińskiego, ale bardziej rozwinięta i bardziej taka pełna, powiedziałbym naukowa, jest ta, która pochodzi z przełomu wieków i jest tutaj umieszczona. Tu na czerwono zaznaczone zdanie, że to jest przerysowanie naszej brzydoty czy ułomności fizyczne, ale druga część jest bardzo istotna. Chodzi o to, żeby przedstawić człowieka śmiesznie i zwrócić uwagę na jego namiętności i jego wady czy zepsucie. Rodzaje karykatury, tak bardzo krótko, jak tu widzicie na załączonej ilustracji, jest portretowa, polityczna i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze coś takiego jak pastisz, satyra społeczno-obyczajowa i humor i żart graficzny, o czym będę za chwilę również wspominał. Proszę Państwa, wobec tego, że jesteśmy Europejczykami, chociaż niektórzy chcieliby nas wypisać z tej Europy, wróćmy, przeskoczmy z prehistorii w czasy renesansu. I oto tutaj mamy, proszę Państwa, całą plejadę ojców karykatury. Proszę zwrócić uwagę na znakomite nazwiska i ilustracja tego pierwszego Boscha, który odważył się już w tamtych odległych czasach malować takie typy, widzieć je, utrwalać na swoich wspaniałych płótnach. No, można dzisiaj po 500 latach powiedzieć, że świetnie zrobione w sposób malarski karykatury ludzi wówczas żyjących. Nie można pominąć, mówiąc o karykaturze, o rysunku satyrycznym tego oto artystę, którego dwa rysunki tu Państwu przedstawiam. W latach 90., jak przyjechałem do Stanów Zjednoczonych, jedną z takich najważniejszych dla mnie wystaw w Metropolitan Museum of Art w Nowym Jorku była wystawa szkicowników Leonarda da Vinci. One były świetnie, świetnie oświetlone w specjalnych pancernych, przeszklonych gablotach, ale pamiętam jeszcze do dzisiaj to moje wielkie wzruszenie, ponieważ te szkicowniki Leonarda są niewielkich rozmiarów, mniej więcej A5. I proszę Państwa, dlaczego ja z tego jego wielkiego dorobku zaprezentowałem te dwa rysunki. Przede wszystkim ten. To jest podchwycona osoba, która ma bardzo charakterystyczną fizjonomię. Tu jeszcze to jest wszystko wyolbrzymione i mamy świetną karykaturę. Natomiast tutaj z prawej strony mamy, proszę Państwa, szkic, który pokazuje nam, w jaki sposób Leonardo da Vinci podchodził do rysunku matematycznie. Dzisiaj mamy komputery, dzisiaj mamy różnego rodzaju możliwości obliczeń matematycznych i tak dalej. Jeżeli chodzi o fotografię taką policyjną, prawda, czy w dowodach osobistych, tam już komputer wszystkie wymiary robi, ale tu, proszę Państwa, to jest pierwszy artysta, który bawi się, proszę zwrócić uwagę, wykreśla różnego rodzaju linie, porównuje bieg tych linii, czy one są prostopadłe, czy pod skosem i tak dalej. Proszę bardzo, najwyższy punkt brwi łączy z kącikiem ust, później końcówkę ucha, prawda, końcówka ust i tak dalej. Wykreśla te wszystkie linie, o których inni artyści jakoś no, nie zostawili nam przynajmniej, być może myśleli, być może wiedzieli, ale nie zostawili śladów dla potomnych. I prapoczątki w Polsce. Okazuje się, że zacięcie do karykatury wykazywali artyści, ci, którzy byli związani z budową kościołów. Tu mamy dwa takie przykłady, to są różnego rodzaju diabły. W tym przypadku to jest fragment, kapitel kolumny, nawet z naszego regionu, z Grodkowa. O, jest tutaj mój kolega społeczny strażnik zamków ruin w Kopicach. Proszę bardzo, to jest w Grodkowie kapitel kolumny z takimi maskami o wyraźnych cechach karykatury. Mamy również na różnego rodzaju księgach wtedy tworzonych na marginesie tego typu rysunki tworzone piórem i to jest właśnie żebrak, który udaje kalekę. To prawda, a propos wszystkich takich naszych obserwacji z życia codziennego, kiedy ja W czasach PRL-u pamiętam, jakie to były słynne podchody do lekarza po to, żeby dostać lewe L4, prawda? Gdybyśmy pojechali, a na pewno oglądaliście słynny ołtarz Wita Stwosza, to tam w detalach odnaleźć można również tak wspaniałe rzeźby, które absolutnie mają cechy karykaturalne. Przeskakujemy trochę i zbliżamy się do tego momentu w historii, kiedy po prostu pojawia się druk. On umożliwia powielanie z drewnianych matryc różnego rodzaju rysunków i właśnie one wyglądają w ten sposób. Można powiedzieć, że w tym momencie zaczyna się upowszechnianie karykatury w księgach. Oczywiście odbiór jest skromny, to są ludzie, którzy przede wszystkim potrafią czytać, ale już mamy tą możliwość, żeby rysunki poszły w lud, jak to się popularnie mówi. Tu jest taki dosyć prymitywnie wykonane malowidło w kościele w Wielkopolsce, w Słopianowie, i ono się nazywa Bo nie dolewała. Diabeł odprowadza szynkarkę do piekła. No, rysunek daleko odbiegający od kunsztu Leonarda da Vinci, ale proszę Państwa, trzeba pochwalić tego autora za to, że, no nie wiem, być może był w porozumieniu z proboszczem, który przyzwolił na taką karykaturę, a być może sam ją wykonał bez wiedzy proboszcza. I przeskakujemy dalej. Tu mamy pana, który się nazywał Daniel Chodowiecki i jest na pewno jednym z tych pierwszych karykaturzystów. Szczególnie zwracam uwagę na tę rycinę lub też na obrazek z lewej strony, gdzie dama całuje w pierścień biskupa. Ojcowie polskiej karykatury to dwa nazwiska, które trzeba wymienić, aczkolwiek pierwszy, Norblin, był z pochodzenia Francuzem, ale proszę zwrócić uwagę na tą już dramatyczną, artystyczną, zróżnicowaną kreskę. To są rysunki wykonywane stalówką i atramentem. I jego uczniowie, jednym z nich był właśnie Orłowski, a pan Norblin wyglądał tak. Proszę Państwa, i uczeń Norblina, Aleksander Orłowski, który w podręcznikach karykatury wymieniany jest jako znacząca pionierska postać, wyglądał w ten sposób, no ale rysunki, karykatury wykonywał tak, jak tutaj widzimy. XIX wiek to jest taka epoka, w której po prostu są bardzo popularne, myślę, że bardziej niż dzisiaj, chociaż ja salony organizuję w domu prywatnym, ale odbywały się salony, zbierała się śmietanka artystyczna, czy to w Niemczech, czy to we Francji i tak dalej, i tak dalej. I co tam robiono? No przede wszystkim słuchano muzyki, słuchano śpiewu, ale było zarezerwowane również miejsce dla karykaturzystów.
Ciekawa sprawa, tu jest pewna informacja Słowackiego, który nam zostawił taką uwagę jako uczestnik jednego z takich salonów. I on tutaj o karykaturzystach pisze. A w środku jedno z nielicznych, jakie się zachowały, zdjęć Fryderyka Chopina, proszę Państwa, i jego rysunek. Bo okazuje się, że karykatura jest taką bardzo demokratyczną dziedziną plastyki, demokratyczną w tym sensie, że w tej dziedzinie jakieś swoje znaczenie czy wielkość zaznaczyły osoby, które nie miały nigdy formalnego wykształcenia artystycznego. Proszę popatrzeć, nasz Fryderyk zasłynął z zupełnie innej dziedziny, ale potrafił właśnie rysować w ten sposób. A tu sporządziłem taki wykres, żeby się zorientować w tym XIX wieku i umieściłem kilka znanych nam z literatury, z historii kultury nazwisk, proszę Państwa, i zrobiłem wykresy, kiedy się ktoś urodził, kiedy zmarł. Widać wyraźnie, że to jest cała plejada ludzi, którzy no, częściowo spotykali się ze sobą, jeden z drugim, ale nie wszyscy. W każdym bądź razie w podobnych czasach żyli. Tutaj kończę na roku 1867, który jest jednocześnie rokiem i urodzin Marii Skłodowskiej. I taką tutaj ciekawostkę mam a propos tej naszej słynnej noblistki. Humorystyczna kreska. Tutaj mamy Grottgera, bardzo młodo zmarł, tu jest wizyta u lekarza, tu jest śmierć pokazana. Proszę Państwa, i właśnie z tamtej poprzedniej tablicy tak malował nasz Kraszewski. Nie znalazłem, to znaczy znalazłem, tylko nie mogłem zreprodukować z internetu karykatury, ale takie wspaniałe miał pociągnięcia pędzlem, taką miał świetną rękę, prawda, nasz wspaniały powieściopisarz. No i tutaj wielkość sama w sobie. Malarz, który może być i powinien być porównywalny z innymi malarzami francuskimi, Delacroix i tak dalej, i tak dalej. Piotr Michałowski, który zajmował się malarstwem, można powiedzieć, amatorsko, kończył pewne kursy, ale proszę zwrócić uwagę, tutaj wybrałem jego karykatury tych wojaków naszych. Proszę zwrócić uwagę, jak świetnie podpatrzone, charakterystyczne sylwetki I tak dalej, i tak dalej. No, w malarstwie był na pewno postacią znaczącą, jego obrazy choćby w muzeum w Krakowie o tym mówią. A to właśnie nastoletniej Marii Curie Skłodowskiej rysuneczek pieska. No i czego, nie można tu niczego zarzucić naszej wielkiej Marii, prawda? Zupełnie pięknie sobie poradziła z rysunkiem swojego domownika. Proszę bardzo. Proszę Państwa, i tak jak tutaj profesor Nicieja powiedział, w moim przypadku to, co robię w Stanach Zjednoczonych z zakresu promocji polskiej kultury, różne zbiegi okoliczności, różne szczęśliwe przypadki się zdarzają. Kiedyś zaprosiłem do mnie, notabene sam się zgłosił, wybitny specjalista, znawca literatury, były pracownik Uniwersytetu Poznańskiego, pan Tadeusz Zielichowski, i ja go przyjąłem, ustaliliśmy, że wygłosi prelekcję na temat Norwida. Tak zainteresował tych wszystkich moich słuchaczy, których miałem wtedy na tym spotkaniu, że postanowili, by pan Tadeusz Zielichowski zorganizował po Nowym Jorku dla chętnej Polonii, było nas wtedy chyba około 15 osób, szlakiem Norwida, żeby przejść. Oczywiście dzisiaj nie ma już tych budynków, które widział Norwid, w których też pod adresami tymi mieszkał, tam są już nowe budynki, ale są konkretne adresy. Przeszliśmy i proszę Państwa, zakończyła się ta wycieczka kolacją w takiej polskiej jakiejś tam restauracji i pada hasło: Panie Tadeuszu, a może by tak uświetnić ten pobyt jakąś polonijną tablicą. I tak się zrodziła idea tablicy Norwida. Miałem to szczęście, że znalazłem się w trójce tych osób. O, to właśnie one. Autor Grzegorz Gustaw z Filadelfii, redaktor Janusz Szlechta i wicekonsul Stąsiek. Tam odbyliśmy pierwszą rozmowę w konsulacie generalnym i nalegaliśmy, żeby ta tablica Norwida pojawiła się na frontonie. Ale ponieważ tam już jest rzeźba Karskiego, cały ten róg jest nazwany nawet Karski Corner, nie uzyskaliśmy zgody, ale Grzegorz wykonał taką cegiełkę, zaczęliśmy zbierać pieniądze, ponad 3000 dolarów zdołaliśmy uzyskać i poszukaliśmy innego miejsca. Tu jest Instytut Naukowy na Manhattanie.
I proszę Państwa, znalazłem w moim archiwum fotografię z 95 roku, kiedy miałem tam w środku, we wnętrzu, w tym instytucie, wystawę, obok jeszcze pani Wężyk Joanny, swoich rysunków, jak tu widzicie. I ta płaskorzeźba Norwida w pierwotnej wersji miała zawisnąć właśnie tutaj nad tym kominkiem w saloniku. Ale później jakoś tak się szczęśliwie złożyło, że pani dyrektor, pani Bożena Leven, doktor Bożena Leven, zgodziła się umieścić tą tablicę tutaj właśnie przy wejściu na tej ścianie. I tak się stało. Proszę Państwa, tablica wygląda tak, ale ta na zewnątrz musiała być wykonana jako duplikat, a został u mnie ten oryginał. Pokazałem panu profesorowi, zaakceptował to, pan dyrektor był przy tym obecny, potwierdza?
Tak, tak.
Tak. <laughs> I proszę bardzo, oryginał tej tablicy po prostu został umieszczony tutaj i widnieje na ścianie. Pięknie się prezentuje. Tak wyglądało odsłonięcie, przy czym ta tablica, która wisi w Nowym Jorku, jest zrobiona z mocniejszych kompozytów, z mocniejszego materiału. Autor Grzegorz Gustaw, pani ówczesna konsul i pan redaktor Janusz Szlechta. Stoimy do pamiątkowego zdjęcia. Dobrze, no i tu ten moment, kiedy odsłaniamy w Opolu oryginał nowojorskiej tablicy i bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję panu profesorowi za to, że doprowadziliśmy do końca, do finału ten pomysł. Proszę Państwa, skoro o tablicy Norwida, to musimy teraz parę słów powiedzieć o Norwidzie, nie tyle o poecie, ale o rysowniku. I tu mamy, proszę Państwa, wspaniały jego autoportret. Proszę popatrzeć na tą energiczną, dynamiczną, taką plastyczną kreskę. Bardzo duża biegłość jest widoczna. I tu ciekawostka pewna. Proszę Państwa, ta oto postać wspiera się na takim, to na dobrą sprawę, ja myślę, że część albo wszyscy znacie piórka, które są zrobione, odlewane ze szkła. One na końcówce mają taką spiralę i tym kiedyś po prostu pisano tuszem. To jest świetna stalówka, tylko szklana. I to jest właśnie to narzędzie, które w XIX wieku no, było dość powszechnie stosowane do rysunku. Proszę Państwa, i tu tego naszego Norwida wspaniałe rysunki, no to jest właśnie rozmowa Polaków, tak? <laughs> Tak? Tu jest Wicuś Kuchcik. Kto wie, czy to nie jest Kuchcik z tego statku, którym już w spokojny sposób wracał z Nowego Jorku po 16 miesiącach do Europy.
I proszę Państwa, mamy jeszcze jedną reprodukcję. Proszę popatrzeć, co to znaczy zrobić karykaturę, co to znaczy zrobić karykaturę artystyczną. Tu jest świetna ilustracja, która pokazuje, że nie trzeba nawet rysować całej głowy. Wystarczy, prawda, zatrzymać się na cechach charakterystycznych modela, zaznaczyć je, zaakcentować i mamy taki wspaniały rysunek. Dobrze, proszę Państwa, teraz jest tutaj tablica, która pokazuje ważny okres w rozwoju polskiej karykatury, mianowicie prasa, która oczywiście przed wynalezieniem w 1839 roku fotografii posługiwała się i korzystała z usług rysowników, karykaturzystów. Kilka tytułów i już teraz konkretne nazwiska. Juliusz Kossak i Franciszek Kostrzewski, wspaniały nasz artysta karykatury z drugiej połowy XIX wieku. I kolejny przykład, jak amatorzy mogą świetnie robić karykatury. Tytuł tego rysunku utrzymujący, że kiedyś był przystojnym. Tak, i proszę Państwa, Leon Kunicki, świetne twarze podchwycone, uchwycone i oddane piórkiem w ten sposób. Oczywiście nasi wielcy malarze, artyści również w wolnych chwilach, czy może z zamiłowania nie odrzucali rysunku i karykatury. Proszę Państwa, Matejko tak siebie sam sportretował. Porównywałem ten rysunek z fotografiami z epoki, rzeczywiście duże podobieństwo. No i jego wspaniały uczeń, proszę Państwa, Wyspiański, jedną syntetyczną kreską oddawał charakterystykę postaci Napoleon, a tu, proszę Państwa, bitwa pod Grunwaldem.
Doskonała bitwa.
Wkraczamy w XX wiek. Czermański, jeden ze znakomitych naszych karykaturzystów, zaczynał w II Rzeczpospolitej rysunki tworzyć, zmarł w 70 roku, długi czas mieszkał w Stanach Zjednoczonych. Ciekawa sprawa, tu jest rysunek kobiety Mai Berezowskiej. Polska karykatura i już od historycznych czasów, a na pewno od XX wieku charakteryzuje się tym, że kobiety wyraźnie swoją obecność w tej dziedzinie sztuki zaznaczają. Tu już taka karykatura pana Nowodworskiego, która już zahacza o grafikę warsztatową, o wybitnych walorach artystycznych. No i słynny, proszę Państwa, Szwajcer, czyli Jotes, tak wykonywał bardzo szybko swoje rysunki. Wiele rysunków, tysiące zostawił Eryk Lipiński, który jest twórcą Muzeum Karykatury w Warszawie, chyba drugiego w Europie. W czasie II wojny światowej, to już nie będę tego tematu rozwijał, ale dokładnie znamy to z podręczników historii za pomocą karykatury, prawda, tej nawet wykonywanej na murach, bardzo szybko, pod osłoną nocy, ona miała swoje znaczenie. Również w stanie wojennym, prawda, ten rysunek Autokarykatura Młynarskiego, to jest rysunek Fedorowicza i to mój ulubiony artysta, malarz przede wszystkim, ale również o wielkim zacięciu karykaturzysty Jerzy Duda-Gracz.